Słuchajcie. Poczekaj, pokaż zegarek. Za dwie dwunasta idziemy pod stadion Rakowa, bo umówił się z nami Krzysiu Stanowski. Wziąłem mu rękawice. Zapytamy o Krzysia. Panowie, Krzysia Stanowskiego tu nie było? Krzysia Stanowskiego tu nie było?
Nic nam nie wiadomo na ten temat.
Czekacie? Czekamy razem.
A wy panowie też czekacie, nie?
Tak. Krzysiu na sparing umówił ze mną. Ja mogę wrzucić jakby mogę wrzucić na YouTube, to jak tu jesteście widoczni, czy nie? Nie, to czy wy nie macie nic przeciwko? Dobra. Czekamy do 5 po. Rewolwerowcy są punktualni, nie? A tam trening Rakowa, pokaż trening Rakowa, chłopaki grają, stadion się buduje.
Budynek.
O, może jedzie Krzysiu. Nie pokażę tam gdzie jest. Ale nie wiecie, czy on jest w budynku, czy nie?
Ja przynajmniej go nie widziałem, nie wiem.
Okej.
U góry jakieś spotkanie widać?
Tak. Stanowski! Chodź, poszukamy jeszcze. Chodź, poszukamy. Stanowski!
U góry jest chyba.
Jest?
No, albo tu.
Bo tu nie wychodzi, no. Słuchajcie, nie będziemy dłużej na frajera czekać. Godzina już 4 po 12. Jeszcze może chwilę.
Daj mu te 10 minut studenckie.
Tak? No, 10 to mu nie dam, 5 mogę mu dać, czyli jeszcze dwie.
Może korki z Warszawy.
Prawdziwy rewolwerowiec się nigdy nie spóźni. Pamiętaj.
Może w budynku jeszcze o niego zapytamy.
No przecież już pytałem chłopaków i przecież już krzyczałem parę razy. Co, on nie ma zegarka? Nie wie, że jest 12? Przecież on tu mnie zaprosił. To nie ja się tu zapraszałem. Dobra, panowie, słuchajcie, sprawa jest taka, panowie i panie, sprawa jest taka, że Krzysiu Plastuś Stanowski umówił się ze mną na sparring i po raz kolejny okazało się, że kozak w necie, pizda w świecie. Zawijamy się.